Cześć, witam. Mam takie pytanie. Opel Zafira C 2012. Mam problem z kluczykiem. Mianowicie wszystko fajnie, kręci. Moje pytanie jest mianowicie takie. W momencie kiedy, teraz jest odblokowana, w momencie kiedy dacie kluczyk na 0, czy już wtedy blokuje Wam się kierownica? Czy dopiero jak wyciągniecie kluczyk, przychodzi takie cyk, że jest dopiero zablokowane i dopiero wtedy jak obrócicie, to robi cyk? Jak to jest w Waszych Oplach? Bo teraz odblokowało, teraz jest normalnie, zamknę, już jest zablokowane. O, zapiął zamek. No i co? Ogólnie motyw jest taki, że no, przywalili się do mnie, jeżeli chodzi o to na przeglądzie, że blokada powinna dopiero się blokować, czyli wyłączam auto, wyciągam kluczyk, teraz się blokuje i cyngiel działa. A u mnie jest tak, że w momencie, kiedy jeszcze kluczyk jest w środku, już blokuje. W sumie szkoda mi gadać na ten temat, ale mówię, to Szwajcaria i to robił przegląd gościu na stacji kontroli pojazdów. No przywalili mi się o to, także no kurde, nie wiem jak jest w innych samochodach, dlatego pytam. Dobra, aktualizacja. W końcu mi się udało. Mianowicie tutaj trzeba uważać, żeby to nie wyskoczyło. Wtedy ta sprężynka to gdzieś będzie leżało na podłodze, więc na kolana was to zbije. Mianowicie, o właśnie wypadł sprawca. Mianowicie chodzi o to, że tutaj na końcu jest plastik. W momencie, kiedy to jest, że tak powiem, wciśnięte, tak jak teraz, może to widać, to microswitch jest cały czas w pozycji otwartej i w sumie nie blokuje kierownicy w momencie, kiedy dochodzi pewnie do niego napięcie. W momencie, kiedy wyłączamy auto, napięcie znika i ten microswitch po prostu się aktywuje. Nie wiem, jak to tam dokładnie jest. Mniejsza o to, problem jest taki, że teraz, o, jeszcze pokażę Wam, ta starta blaszka, która tu jest, tak, teraz jest, no jest krótsza, ale po wygięciu tego pręcika, zła ostrość, że no, po wygięciu tego pręcika Bo tutaj powinno być 90 stopni, tak? To powinno być od tutaj, także jest, nie wiem, o ileś tam milimetr, dwa może przeciągnięte i tak samo tutaj widać, że powinno być 90 stopni, a jest delikatnie do przodu wygięte. Także to jest rozwiązanie. Nie wiem, czy w Polsce się do tego przywalają, czy nie, ale tutaj, gdzie ja mieszkam, niestety tak. Muszę to pchnąć troszeczkę dalej. O. Oj. Teraz wsadzić. Dokładnie. Także tak to wygląda. Zaraz Wam pokażę efekt, ale widzę, że ten plastik muszę dalej przesunąć. O, teraz. Bo normalnie ten plastik niestety jest w środku, nie? Zbyt głęboko przez wytarcie się tej blaszki. O, teraz idzie ładnie. Założymy tą obudowę. Gdzie to jest? Tu jest. Sprężynka. Tak, poza tym, jak oglądaliście ten filmik, co tam ci przedstawiali, tamta firma, co tam mam w poprzednim filmie link, to musicie nacisnąć właśnie śrubokrętem przez tą dziurkę tam, nie? To jest taka blokada, żeby wyciągnąć w ogóle wkładkę. No i teraz wygląda to w ten sposób, że nie wiem, czy to widać, ten plastik jest w miarę na równo tutaj z kantówką, z kantem tym wewnętrznym, co daje mi możliwość <clears throat> odpalenia tego silnika. Nie, zablokowania tej blokady, tego mikroswitcha, nie silnika. I w momencie wyciągnięcia klucza, tak, a nie w momencie, kiedy wyłączę stacyjkę na zero. Także smaruję tutaj jeszcze delikatnie to i zaraz to wsadzę do auta. No i dobra, wsadzamy stacyjkę. Tutaj jest taka jakby prowadnica. Także przekręcam kluczyk. Kierownica jest odblokowana. Zamykam na zero i wyciągam. A, ale tylko kluczyk. A, bo to mi nie wskoczyło. Teraz wskoczyło. Także wyciągam kluczyk i teraz jest zablokowany. Dobrze, czyli odpalam. Wcześniej już w tym momencie mi się to blokowało. Wyciągam i dopiero blokuję, bo naciska ten pręcik, znaczy ten pręcik nie jest wtedy naciśnięty, także Także tak to powinno działać. No. Jeszcze raz spróbujemy. No, o, ta stacyjka coś, czyli jest wyłączona, włączona. Dobrze. Super. Także działa i mogę jechać na przegląd. <laughs>